W związku z informacją dotyczącą kandydowania pana Jerzego Marka Olecha na burmistrza Pyrzyc w najbliższych wyborach samorządowych, chciałbym przekazać komunikat, który myślę, że jest istotny w sprawie. Od wczoraj pan Jerzy Marek Olech nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej, a jednocześnie pełni funkcję przewodniczącego Rady Powiatu. Funkcję tę pełni z rekomendacji struktur Platformy Obywatelskiej w Pyrzycach, Zarządu Powiatowego, no i klubu radnych Platformy Obywatelskiej w Radzie Powiatu. Otóż oczekujemy od pana Jerzego Marka Olecha, aby zrezygnował z funkcji, którą pełni. Tę funkcję, tak jak wspomniałem, pełni z rekomendacji naszych struktur. Ten komentarz też okraszę pewnym porównaniem. Otóż ja też pełnię funkcję starosty pyrzyckiego z rekomendacji struktur partyjnych Platformy Obywatelskiej. I gdyby był taki przypadek, że rozstałbym się z Platformą Obywatelską, to proszę mi wierzyć, zapewniam, że na drugi dzień zrezygnowałbym z pełnienia funkcji starosty. Takie zachowanie moim zdaniem jest zachowaniem honorowym i tego struktury Platformy Obywatelskiej i tego radni, którzy należą do naszej partii, radni Rady Powiatu, oczekują. Nic więcej nie będę komentował. Powiem jeszcze tyle, że nareszcie pan Jerzy Marek się zdecydował. Trwała ta decyzja, czy czas, w który ta decyzja dojrzewała, trwała dosyć długo i byliśmy w niezręcznej sytuacji. Jedynym kandydatem Platformy Obywatelskiej na burmistrza Pyrzyc jest pan Ryszard Grzesiak. Pełni teraz funkcję radnego Rady Miejskiej. Pełni też funkcję dyrektora Szpitala Powiatowego w Pyrzycach. A dlaczego jest jedynym? Bo jest najlepszym naszym kandydatem. Do tego stanowiska, jak gdyby uzasadnieniem do tego stanowiska jest jego wiedza, doświadczenie, umiejętności. I mamy nadzieję, że program, który przedstawi mieszkańcom Pyrzyc, program, który będzie bardzo istotny, jeżeli chodzi o naprawę finansów publicznych naszego miasta i gminy, będzie odpowiedni dla naszych mieszkańców i dostanie zaufanie, zostanie burmistrzem Pyrzyc. Tyle mojego komentarza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.